Dobry wieczór Państwu. Miło gościć Państwa w Galerii Atelier, Galerii Fotografii. W tym roku obchodzony jest jubileusz dwudziestopięciolecia. Z powodu pandemii obchodzimy w tym roku, chociaż ten jubileusz nastąpił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Z Konradem Polleszem znamy się już od wielu, wielu lat. Wielokrotnie spotykaliśmy się w Krakowie, kiedy ja tam jeździłem też do córki Anny Marii, która studiowała na Akademii Sztuk Pięknych, ale taka większa przyjaźń nastąpiła podczas plenerów wielkiego formatu, które organizowałem w koło Narola, w Pizunach, jak również w Chełmie. I udało się Konrada przekonać, żeby zaprezentował tą wystawę tutaj w Chełmie, z czego się bardzo cieszę.
Mnie też nie można niczego kazać. I Kantor to wiedział. Jak robiłem wystawę u niego w Cricotece, jestem jedyną osobą, która w Cricotece miała wystawę, Konradowi Polleschowi poświęcam te słowa, prosząc go, aby nie, nie brał je zbyt na sercu. Moja wystawa w galerii Ryszarda Kaczmarskiego jest dla mnie wystawą wyjątkową. Wyjątkową z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że zrobił to mój bardzo bliski przyjaciel, a po drugie, że zrobił to znakomicie, dlatego że zdjęcia oświetlił profesjonalnie w ciemnej sali. Są oświetlone tylko zdjęcia i pięknie powieszone, pięknie ułożone. Zrobił to prawdziwy artysta. Ponadto chciało mu się znaleźć ławkę szkolną, która u Kantora zawsze gra rolę. Znalazł wieszak, na którym powiesił kapelusz i powiesił moje zdjęcie Kantora, które ja również bardzo lubię, które jest zdjęciem wyjątkowym, właściwie kultowym zdjęciem Kantora. Ta wystawa pokazuje moje związki z Kantorem, które właściwie były bardzo bliskie, dlatego że Kantor, jeśli kogokolwiek lubił oprócz siebie, to chyba mnie trochę lubił i zaprosił mnie na fotografowanie prób jego przedostatniej sztuki. Nigdy tu już nie powrócę.
Ponieważ to był rodzaj zdjęć reportażowych, który ja nie lubię, poprosiłem go, żeby pozwolił mi zrobić zdjęcia na moim tle, w moim świetle i przeze mnie reżyserowane. I Kantor mi powiedział, ja jestem najlepszym reżyserem. Ja mówię, zgadzam się, panie profesorze, pan jest rzeczywiście najlepszym i największym reżyserem, ale ja bym chciał zrobić takie zdjęcia, które byłyby moje. Kantor powiedział, dobrze, zrobimy. No i pozwolił mi pod koniec właściwie fotografowania tych zdjęć rozwieść ten, te, te, tą białą, taką właściwie szmatę pomiętą, na której tle w moim świetle ja zrobiłem zdjęcie Kantora, jego aktorów, bioobiektów. I to są zdjęcia, powiedzmy sobie, których nikt nigdy nie zrobił. Dlatego, że Kantor nigdy nikomu nie pozował. Pytałem mnie, co ty zrobiłeś, że on ci pozował? Ja mówię, nic, no po prostu męczyłem go przez prawie miesiąc, żeby spełnił obietnicę, którą mi dał na początku fotografowania i spełnił tą obietnicę. Ja potem zaniosłem mu te zdjęcia. Przyznam się, że mnie bardzo pochwalił. Ja nie chcę cytować, bo uznano by mnie, że jestem jakimś tam hochsztaplerem, ale kazał swojemu kierownikowi, takiemu technicznemu, Stasiu, proszę zapłacić panu, panu Konradowi za te zdjęcia. A ja wtedy powiedziałem, panie profesorze, czy pan uważa, że ja te zdjęcia zrobiłem dla pieniędzy? Przecież ja to zrobiłem dla pana. I proszę to przyjąć jako dar mniejszego artysty dla wielkiego artysty, bo ja pana nieprawdopodobnie cenię, o czym pan wie od dawna. Kantor spojrzał na mnie, pobiegł na salę, na której była jego wystawa, zdjął piękny obraz takiego chłopca przeskakującego przez parasol, dał mi i mówi, czy to pana zasatysfakcjonuje. Ja mówię, tak, panie profesorze, tylko proszę mi z tyłu napisać, że to jest dla mnie. I Tadeusz Kantor napisał z tyłu panu Konradowi Polleschowi Tadeusz Kantor. I to jest właśnie dla mnie relikwia. Podobnie jak manifest, który potem napisał mi w czasie otwarcia wystawy. Jeden z tych manifestów, który napisał do swoich przyjaciół. I ja jestem zaszczycony, że do mnie również taki manifest napisał, zaczynający się słowami: przyszedł z marzącymi oczami i pokazał to, co te oczy utrwaliły z burzliwych prów, nigdy tu już nie powrócę, w nędznej piwnicy miasta Krakowa.
W tej serii zdjęć robionych na moim tle i w moim świetle i przeze mnie reżyserowanych, wyjątkowym zdjęciem jest zdjęcie tutaj, które jest za mną. To jest zdjęcie Kantora z manekinem ojca swojego, który w, w więzieniu Montelupich w Krakowie został zabity strzałem pistoletem w tył głowy. Natomiast y, dyrekcja więzienia przysłała rodzinie komunikat, że, że Kantor ist am Herzschlag gestorben, że zmarł na zawał serca, a dziurę w głowie miał taką, że można rękę włożyć. Ten fakt bardzo Kantorem wstrząsnął. I on zrobił właśnie manekin swego ojca z pistoletem przyłożonym do głowy. I kiedy ja robiłem te zdjęcia takie właśnie na moim tle i przeze mnie reżyserowane, posadziłem Kantora na krześle naprzeciw manekina swoje, manekinu swojego ojca, Mariana Kantora. I Kantor tu na mnie patrzy i mnie nienawidzi, co każdy <laughs> widzi na tym zdjęciu. Ale siedzi w cieniu rzucanym przez ten manekin z przyłożonym pistoletem do głowy. Kiedy potem to pokazałem Kantorowi, Kantor tylko powiedział, głową pokiwał, mówi: wspaniale to pan wymyślił, i znowu dodał taki tutaj dla mnie epitet, którego nie mogę zacytować. Ale jest to zdjęcie rzeczywiście wyjątkowe, wymyślone przeze mnie na potrzebę tego właśnie faktu i tego stosunku Kantora do jego ojca. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że tutaj w Chełmie mogłem mieć moją wystawę w galerii mojego przyjaciela, który zadbał o wiele szczegółów, które mi się szalenie podobają. Do tego stopnia mi się ta wystawa podoba, że jestem tym już w ciągu tygodnia po raz drugi, bo byłem na otwarciu wystawy tydzień temu, w piątek. No i dzisiaj przyjechałem, żeby spotkać się tutaj z miłymi ludźmi, którzy nie, nie mogli czy nie, czy, czy, czy nie przyszli w piątek, żeby przyszli i posłuchali moich opowieści o Kantorze, których mogę bardzo dużo snuć, bo rzeczywiście był Kantor osobą wyjątkową. I to, że Ryszard chciał mi taką wystawę zrobić, to też dla mnie jest niesłychanie miłe, bo wystawa jest rzeczywiście przepiękna pod każdym względem. I za to jestem Ryszardowi wdzięczny i cieszę się, że to jest w Chełmie, że to jest w waszym mieście tutaj.
To zdjęcie Kantora z trumną też jest właściwie w pewnym sensie wyjątkowe i właściwie kultowe, bo y, ta trumna, która występowała w spektaklu Nigdy tu już nie powrócę, początkowo była taka z dykty zrobiona, a potem, potem Kantor zrobił już taką bardzo porządną. I co zabawne, jak robiłem to zdjęcie, poprosiłem Kantora, żeby nie palił. A Kantor powiedział, nie, bo bez papierosa to ja nie istnieję.